Aberka, witajcie w kolejnym odcinku. Te, e, e, dzisiaj odcinek z Brawla, dzisiaj jest ze mną Batonik.
Tak.
I w ogóle też chcemy z Batonikiem powiedzieć, że jest nowy zadymiarz wreszcie, którego już sponsorowali i w końcu jest, czyli Draco. Draco, Draco, Draco.
Meteor. Ale masz. No dobra, to gramy.
Batonik, przywitałeś się w ogóle?
No.
Dobra widzowie, dzisiaj pogramy sobie w wyzwanie mistrzowskie. Prawda, Batonik?
No dobra.
Dajemy. Tu, du, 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 du. Zostawiajcie łapki w górę, jednocześnie też subskrypcję.
No, team, team mamy średni, bym powiedział.
Widzowie, polecam wam obejrzeć, bo dwa dni temu był, były dwa odcinki na kanale.
Leży. O, H P. O.
Batonik coś tu zrobił. Widzowie, jest ciężko.
Mm. Where?
Widzowie, ten odcinek jakoś dziesięć minut, tak pogramy, to mm, będziemy z Batonikiem grać w Fortnite'a i po prostu czekamy, aż Batonikowi się załaduje. Też widzowie, pierwszy raz robimy tak, że jeszcze spotykamy się z Batonikiem na początku. Jeszcze i ogadujemy o filmiku. Co nie, Batonik? Batonik ostatnio u mnie był dwa dni temu, w piątek, tak.
Tak jest.
I ogadywaliśmy wszystko w filmiku. Prosił mnie, żeby nagrać filmik z Brawla, no i co mamy? Wy też w komentarzach pisaliście. Ej, nagraj filmik z Batonikiem! No i macie. Na ostatnim, e, ostatni film był też z Fortnite'a. Polecam wbić. A jak nikt nie wbija? No chodź tu!
Ej, gdzie jest ten Morty?
Morty Sringa robił.
Jest przypał mały.
Morty.
Tom.
Widzowie, przegraliśmy! Jesteśmy bananami.
Ej, a nie lepiej grać duo? Dawaj duo.
Batonik.
No.
Wlatuje teraz Colt na oddział.
Wow. No dobra.
Widzowie, napiszcie też w komentarzach, jak to zwykle, e, hashtag crow, e, crow i napiszcie też, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Moim zdaniem najlepszym, zady-, moim ulubionym zadymiarzem jest Bibi.
Y, Bibi?
Tak, Bibi.
By nie ten kot.
Batonika Colt, Batonik nawet ma hiperkę na Colcie.
Nie tylko.
I nie tylko, tak.
dwudziesta czwarta ranga jest.
Moim zadymiarzem na drugim miejscu jest tak, Crow.
Król.
A na trzecim miejscu jest Cordelius.
Serio?
Tak, widzowie, tak, Batonik. Batonik się zdziwił, pomyślał, że powiem znając życie Kit albo Shelly.
No ty lubisz strzelać.
Nie lubię Shelly.
Serio? A.
No, chyba mam maksowaną Shelly. Bo Shelly też! Shelly Sigma, Drippy, like crazy.
No ja wiem, czy to jest Sigma.
Edgar.
Au. Nie, Edgar dwa.
To nie.
Walny był.
Edgar to jest Bambik. Baba Bambik. Edgar to jest Bambik. Bambik. Widzowie też, no, Brawla nam lepiej idzie, widzowie, niż w Fortnite'a. No, jak mm, też, no, nie wiem, czy już wam to mówiłem, widzowie, czy nie. Polecam was bić, po ostatni filmik ocenialiśmy nowy sezon w Fortnite. Prawda, Batonik?
O, dużo jeszcze mi do tego
Wczoraj, wczoraj widzowie jeszcze wrzuciliśmy kolejny filmik, bo okazało się, że po prostu musieliśmy nagrać z jednego filmika trzy filmiki, bo na jednym po prostu jeden nam się zbagował i nam się przerwał w pewnym momencie i drugi tak samo. Prawda, Batonik?
Dobra, ja teraz odpalam konta.
I widzowie, y, też chcieliśmy wam powiedzieć, bo widzowie, jest nowa gra od Supercell, czyli
Let's go get it.
Squad Buster. Batonik, ty to miałeś powiedzieć.
Mhm. Wiem. E, no, do odcinku z Fortnite trochę się poczekacie, bo zanim to się zrobi, to praktycznie może minąć cała noc, ale
Tak, widzowie, po...
Trochę nam zeszło. Batonik, ile masz już aktualizacji?
Razy. Eee, hmm. Weź mi to weź. Eee,
Batonik, ty bambiku.
no co, bas mi wleciał.
Batonik, ile masz aktualizacji?
No sprawdzam. Eee, oho,
Ile?
eee, dwadzieścia.
Czego?
No aktualizacji.
dwadzieścia procent?
A, aktualizacji.
Tak.
O, no ciężko powiedzieć. No tak. dwadzieścia? No, ale niedługo już mam trzydzieści i pięćdziesiąt. A po pięćdziesiątce już mam te.
E, widzowie, musimy zrobić cięcie, bo coś się stało.
O!
Widzowie, cięcie nie mogę zrobić. Start.
trzydzieści procent aktualizacji.
Widzowie, dołączyła do nas nowa użytkowniczka. Wafel! Wafelek, przywitaj się!
Cześć.
Wafelek! Gra, nie wiem od ilu, ale gramy z Wafelkiem. Ja to mam akcent do tych filmików. Widzowie, gadaliśmy o czymś z Batonikiem, bo właśnie za niedługo jest nowa postać, czyli Draco, który jest już w sklepie, ale za niedługo będzie do odblokowania za kredyty. <laughs> Co nie Batonik?
No.
Batonik, ja nie umiem grać tym Mortisem, ratuj mnie. Wawel, nie pierdź. <laughs>
Ty, no Aberka.
Co?
Nie taki odcinek. Czemu ci wziąłeś Mortisa?
Nie wiem. Batonik, nie miej do mnie pretensje.
Batonik, no jak ty grasz, no batonik! Batonik, ty bambolu, jak ty normalnie grasz? Jak ty dwanaście puchar, tysięcy pucharków bijasz?
A ty masz czternaście tysięcy jak?
O, dwa tysiące więcej, no i co? Co, bambolu? A widzowie też, ja widzowie mam k- y, y, pięć questów na Asha. Jeden jest za tysiąc widzowie. A jak to się nazywa? Nie można wygrać. I batonik, jak to się nazywa? Wiesz, że ja, jak będzie już Draco do odblokowania za kredyty, to będę na niego zbierał, dlatego nie zbierałem na tamtą. I? I?
Wow, so much heat.
Beef? Jak ona miała?
No Lili.
Ali. Lili? Szczerze zapomniałem.
Pani.
Widzowie, jakim cudem oni nie mają takiego zasięgu? Jakim cudem ja umarłem? Widzowie, wygrywamy rundę tę. O, ale ze mnie Skibidi Amber.
Ej, bo zaraz czterdzieści kłam.